Serdecznie witam wszystkich gości.
Za nami Pomorska Gala Rzemiosła 2025. Dużo wzruszeń, dużo emocji, dużo radości, trochę niespodzianek. Przepiękna uroczystość, którą wspólnie tutaj w gronie naszych przyjaciół, naszych partnerów, rzemieślników przede wszystkim przeżywaliśmy. Podniosłe chwile, takie jak odznaczenia państwowe, odznaczenia rzemieślnicze, ale także słowa życzeń, ciepłe słowa, które płynęły w kierunku Pomorskiej Izby Rzemieślniczej dzisiaj z różnych stron, bo przecież gościmy tutaj przedstawicieli władz samorządowych, władz centralnych z naszego kraju, partnerów, z którymi tutaj współpracujemy, ale także mamy gości z zagranicy, z Niemiec, z Francji, przedstawicieli naszych partnerskich izb rzemieślniczych. Cieszymy się, że byli tutaj dzisiaj z nami i na konferencji, i tutaj na gali. Wspólnie mogliśmy świętować, cieszyć się, dużo dobrej energii. 80 lat za nami, ale co to jest 80 lat? Przed nami kolejne lata, które przyniosą na pewno wiele sukcesów firm rzemieślniczych. Wierzymy w to gorąco, pełną parą działamy, będzie dobrze.
W dniu dzisiejszym jest też okazja podziękować naszym rzemieślnikom. Ja jako prezes Pomorskiej Izby Rzemieślniczej dziękuję i pracownikom Izby, pani dyrektor, wszystkim tym, którzy się przyczyniają do tego, aby ten rok rzemiosła naprawdę był bogaty w wydarzenia. Dziękuję starszym cechów, którzy organizują w swoich miastach powiatowych uroczystości związane z Rokiem Pomorskiego Rzemiosła. Jest to naprawdę wielka promocja rzemiosła i na pewno nie przestaniemy promować rzemiosła tylko w tym roku, ale będzie to bodziec, abyśmy to mogli kontynuować w roku przyszłym, tym bardziej, że prawdopodobnie przyszły rok będzie ogłoszony Krajowym Rokiem Rzemiosła, co obiecał nasz prezes Związku Rzemiosła Polskiego, pan profesor Jan Klimek.